Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Zanim wjadę w działkę, to nagramy w innym filmiku. Zrobimy test wjazdu na mój podjazd, czyli pod górkę. Uwierzcie mi, że tu jest górka. No i jak mierzyłem, ale zmierzę jeszcze raz. Tutaj jest 13 cm śniegu. Wjedziemy, specjalnie nie odgarniałem. Są ślady, bo wyjeżdżałem. Są ślady, one są już przysypane, bo wyjeżdżałem godzinę temu, teraz wróciliśmy. No i spróbujemy wjechać Mazdą, zobaczymy, czy będzie muliło cokolwiek, czy nie. W tej chwili temperatura chyba około 0 stopni, ten śnieg jest bardzo mokry.
No dobrze, moi drodzy, jak było widać, zrobiłem 3 próby wjazdu. Specjalnie się cały czas zatrzymywałem, żeby pokazać wam, jak ruszą pod górkę, a nie, że już jest jakiś tam rozpęd ruch auta. No jak było widać, w jednej próbie był lekki problem. Dzięki. Trzymajcie się.